Jesteśmy zaraz po wygranym meczu z K S Kabel. No i zrealizowaliście dzisiaj dosłownie powiedzenie bić lidera.
To dosłownie, ale, ale bardziej, bardziej zrealizowaliśmy to powiedzenie, które gdzieś tam na, na stronie napisaliśmy, czyli zagrać na zero z tyłu, z przodu się coś, coś urodzi i tak dosłownie było w tym, w tym meczu, bo no, druga bramka jest tego, tego dowodem, że no, wykorzystaliśmy błąd bramkarza i, i, i jak to się mówi, coś, coś wpadło i, i w, powiedzmy w sześćdziesiątej czy tam pięćdziesiątej minucie mieliśmy ten mecz już w garści.
Czy mieliście jakąś specjalną taktykę, bo jednak był to wasz bezpośredni rywal do awansu tak naprawdę?
No taktykę mieliśmy taką jak, jak zawsze, czyli no jesteśmy świadomi swoich umiejętności i patrzymy tylko, tylko wyłącznie na siebie, żeby zrealizować to, co my mamy do, do, do zrobienia, czyli, czyli grać jak najwięcej piłką, kreować sobie samemu sytuację, nie, nie szukać na siłę jakichś dłuższych podań. No i to, co sobie mówimy, czyli no mamy taką drużynę, że, że no nie, nie patrząc się na rywali, musimy po prostu grać swoje i wtedy będziemy mecze wygrywać.
Mhm. Wskakujecie właśnie na fotel lidera. Bilans wasz z takimi właśnie bezpośrednimi rywalami do tego awansu ze Zwierzynieckim, z, Ka- z Kablem to cztery punkty. No jesteście zadowoleni z takiego wyniku?
Na pewno, ale, ale czy to będą dwaj kandydaci do, do awansu razem z nami, to się okaże dopiero powiedzmy w zimie. Nie wykluczałbym tu na pewno jeszcze Cedronki z, z tych kandydatów do, do pretendentów do awansu i kilku drużyn, które mogą się schować, a i, i wyskoczyć na, na wiosnę, bo wiemy, że ta liga zawsze tak wygląda i znaczy ta, wszystkie, wszystkie niższe ligi wyglądają, w zimie się wiele rzeczy dzieje, zmieniają się e, niekiedy całe, całe składy drużyn, także może być ktoś nawet ze środka tabeli, czy, czy też dobrym przykładem jest może nie do, do awansu, ale z zeszłego sezonu strzelcy, którzy, którzy w drugiej rundzie odpalili tak, że zapewnili sobie środek tabeli, gdzie, gdzie byli drużyną na spadek.
Mhm. W kuluarach już się mówi od dawna, że wy będziecie celować jednak w ten awans. Czy jest jeszcze drużyna jakaś taka, która się, której się szczególnie obawiacie w tabeli teraz?
W kuluarach, w kuluarach to wiadomo, wszyscy, wszyscy nas gdzieś tam mają do, do awansu, bo widzą, widzą, co się dzieje w drużynie, ale my sami sobie powiedzieliśmy przed sezonem, że no to fajnie, fajnie, że ktoś mówi, fajnie, że robimy to, co robimy, jest fajna otoczka wokół tego i, i no jak było widać na, na, na trybunach, sporo osób chce to oglądać. Ale no przed sezonem sami sobie powiedzieliśmy, że dopiero zima będzie tak naprawdę wyznacznikiem tego, co gramy i wiadomo, że zawsze się gra o najwyższe cele, nie można sobie przed sezonem powiedzieć, że, że nie gramy o awans. Zawsze przed sezonem trzeba sobie powiedzieć, że gramy o, o awans, a, a zima jest dopiero wyznacznikiem tego, czy, czy będzie to walka o awans, czy, czy o coś innego.